Hejka widzowie, z tej strony Zack, kolejny odcineczek z The Binding of Isaac Repentance. Dzisiaj mam sobie ochotę zagrać Kane'em na Greed Mode. Jest to moje drugie podejście, bo w pierwszym wziąłem Glass Cannona i się głupio wywaliłem. No nic, mówi się trudno. Uuu, Continuum. Bardzo fajny item. Jeszcze range up na Kane'a. Na samym początku to jest bardzo fajnie. Plus na taki duży pokój. H P up. Mm, to wejdźmy do Curse Roomu, bo to nas wyhealuje. O! Dobra. Champion Belt. No ogólnie fajne, ale... Okej. Aha. Niemiło. Ej, ty możesz skrzynkę stąd... Hmm, ciekawe. Ha! Dobra, mam. Teraz wejść tutaj i nie dostać obrażeń. Dobra, piguły. My mamy Lucky Foota, więc... H P up. Okej. Jestem ją w stanie wziąć. Tylko to będzie dosyć problematyczne. Okej. Tears up! O, super. Elegancko. Już myślałem, że w ogóle dostanę obrażenia, ale wyszło elegancko. To może na Devil Roomie pójdziemy. Mam dużo zdrowia. Chociaż Greed Mode, Angel Roomy są bardziej chyba ciekawe. No to kusi. Ale dobra. Póki co lecimy normalnie. Oj, to ty się kręcisz. Od... Nie wiem, czy to dlatego, że jesteś takim czempionem, czy... Jezu, a ile zdrowia ty miałeś? O! Zaskoczył mnie. Zaskoczył mnie. Dobra, w ogóle widzowie. E, nie wiem, co się stało. Myślałem, że mi konto na Facebooku ukradli, ale wygląda na to, że chyba nie, bo nie tylko ja mam ten problem. E, Facebook mnie wylogował ze wszystkiego, na wszystkich urządzeniach. Moich znajomych też. Bynajmniej jednego znajomego, bo się go pytałem. Nie wiem jak inni, stawiam, że może mają podobnie. To jest w ogóle chyba jeden z największych range upów, nie licząc, nie wiem, My Reflection, ale My Reflection to nie do końca bym powiedział. Okej. Okay. Nie podobacie mi się tu. Nie resp tu nic. No i się świetnie. Dwie takie same fale. I jeszcze tu te strzelające. O Boże, champion! Jeszcze strzelający pociskami. O! Wypadł. Sio! O mój Boże. O! Umieram tu. Ej, bez kitu. Przecież ten... Ten nie powinien być taki trudny. Kane'em jeszcze, który ma takie dobre statystyki. No start! Chciało mi się Greed Mode'a. Cellar, no pewnie. Fajnie. Fajnie, co? Fajny Greed Mode. Ta, uwielbiam. To są Spectral Tearsy, ta. Nie no, to jest fajny item na start. Ja nie mogę tu umrzeć. A, ta, dobra.
Okej, udało się. Nie dostać obrażeń. Trzeba się pozbyć tego strzelającego dziada i już powinno być łatwiej. Przestańcie respić jakieś syfy głupie. Nie, nie, nie. Ja serduszka biorę. Na pewno. Pierwsze co to biorę serduszka. Te A I pająków nie jest na, szcz- na szczęście to dobre, więc niech tak zostanie. Bo ja sobie nie poradzę. Przestań respić dziwne rzeczy. Dobra, uuu, udało się przeżyć. Aż normalnie się zgrzałem, jak nie wiem. Eee, ej, czemu tylko jedenaście coinów? Nie powinno być ich więcej? Kupię jedno zdrowie chyba. No i co, lecimy na ten Widow. Pani Widow. Wiecie co? Ja to zablokuję, bo ja nie chcę umrzeć, nie chcę umrzeć. A to wydaje mi się, że może mi zaoszczędzić więcej zdrowia niż bicie się z dwoma bossami naraz. Bo coinów to ja nie stracę. Zablokowanie fali. To działa tylko na loście. Znaczy to tak działa na loście tylko. Okej. Dawaj. Ale mógłbyś się, pa o właśnie, tego pozbyć i tych swoich innych pająków. Mogłabyś, a nie mógłbyś. Ty jesteś kobietą. Jesteś bardzo kobieca. Okej, dobra. Jezu, widzę, że mam tu bardzo problemy. Bardzo pro- problematyczne problemy. Aha, niemiło. A! O ty dziadu jeden. Co za cham. Jeden coin? Ej, coś mi się tu naprawdę nie zgadza. Jeszcze fala na Devil Room będzie. A. Um. No zależy jaki to będzie drugi boss. Dobra, ryzyk fizyk, najwyżej umrę. Dobra, powinno być S. Taką mam nadzieję. Taką mam nadzieję. Szczerą. Przestań respić kolegów. Proszę. Dobra. Dzięki, dzięki. Oj, oj, oj. Mam nadzieję, że ty nie jesteś czempionem i nie ma... O, dobra. To jest już bardzo dobrze. Jest już wybitnie. Uuu. Sio, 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 sio. Dobra, padł. Zrespił drugiego. Tego dziada. Śmierdziela. Gdzie on jest? Tu jest.
A, a! Dwa coiny, jednego coina mi brakuje, co za chamstwo. Mogę tam przejść? A jak przejdę, to już się nie będę mógł wrócić. Czy będę się mógł wrócić? Kurde. Rozterki życiowe. Dobra, daj mi to. Jednego coina może wykombinuję skądś. Może wykombinuję. Proszę, re, jeden. Aaaa! Jeden coinik, błagam. No nie. Dlaczego? Dlaczego? E, dobra, lecimy walczyć. Fala Devil Roomowa. Aj, ty, ty jedna? Powinno być dosyć łatwo. O Boże! Ten czempion już nie taki łatwy. Trzeba się pozbyć tu wszystkiego, co się rusza. O, dobra. Wszystko, co się rusza, jest do wywalenia. Dobra, ona będzie tu skakać po tych... Ej! Oszukałaś. Tak nie mogłaś skoczyć, nie mogłaś. Zdecydowanie tak nie mogłaś skoczyć. Wypad. Sio, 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 sio mi stąd. Dobra, dzięki. Krampus chyba nie może być w pierwszym Devil Roomie, co? Tak mam nadzieję, błagam. Mm. No nie biorę tego, bo to mi nic nie da. Teraz ja stracę zdrowie. Jest konik, mamy Champion Belta, dobra. Ale nie mam zdrowia. Hmm, to też jest jeszcze gorszy problem. Dobra, dawaj to. Jakby trzeba jakoś przeżyć. H P up na następnym piętrze, błagam. Nic więcej nie potrzebuję. To się nagrywa, tak to się nagrywa, dobra. Łyk herbatki. No fajny to jest item, no damage mamy naprawdę solidny. O Boże, o mój Boże, tak, kocham życie. Jeszcze Tears Up na promocji i to itemy z walki z bossem. Z walki z bossem, widzowie, i randomowe serduszka to mnie może uleczyć. To mnie... O, o, to wejdę do Curse Roomu. Tak, jestem chciwy. Tak, wyszło na plus. Tak, głupi ma zawsze szczęście, macie rację, widzowie. Dobra, lecimy się, bijemy. O Boże. O, co to za czempion? O! No, ten będzie pociski, kurde. Dziad jeden odbijał. Dobra, nie ma go. No w ogóle macie jakoś dużo zdrowia. Dobra, pająki na hita. Tyle dobrze. No i Tears Up się przyda. Mamy bardzo spoko obrażenia, ale Tearsy mamy beznadziejne. Bardzo beznadziejne mamy Tearsy. No weź. Pokazuj buzię. No resp. Dawaj, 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 bo nie chcę od ciebie dostać potem obrażeń. No weź, ty mnie... To za... Mała, głupia. Dobra, was tu trzeba się pozbyć.
Dawaj, dawaj, dawaj. O! Nie ma go. Grupy nietoperz. O! Myślałem, że coś mi tu jakiś infami zadziałał, ale ja po prostu uniknąłem tego i wszedłem na pajęczynę. No, ale mnie dodżuje, co? Ale mnie dodżuje, idealnie. Jeszcze ja powinienem dostać od niego obrażenia. A jest czempionem, tak tylko przypomnę. O. Dobra. O! Za dużo was się tu robi. Bardzo za dużo. Nie no, co ja... Jak ja gram? Jak ja gram? Za dużo, za dużo. Ewidentnie za dużo wszystkiego. O! O! Boże, pomóż mi! Uuu. Dobra, wypad. Siomi stąd. Dobra, nie macie. Te bomby mnie strasznie stresują tam, wybuchając. Uuu, aż się zgrzałem normalnie, widzowie, jak nie wiem. Biorę to i stać mnie, stać mnie na Tears Upa. H P up i same dobre serduszka, no cudownie. Dobra, to jest już wygrane. Tu nie ma opcji przegrać. Nie ma opcji. O, aż mi gorąco, naprawdę. I tak z walki z bossem. No to ja bym wziął tego H P upa, bo może być Devil Room. Może być Devil Room i to dość yy, fajne, na przykład Devil Room z Brimstone'em jakimś. Ostatnio się nie udało wziąć Brimstone'a. To prawda? O Jezu. Okej. Pan Chad. Jesteś trochę czadowy, bym powiedział. Aha. Aj, idź pan. Jeden range up jeszcze by się przydał jakiś, ale to w Treasure Roomie, żebym nie musiał na niego pieniędzy wydawać. To by było naprawdę zacnie. Byłoby naprawdę zacnie. Dobra, najpierw się pozbędę ciebie, bo ty respisz tu ich kolejnych. A jak się pozbędę ciebie... A! Dobra. Sorry, widzowie, ekscytacja, ekscytacja. Mm, tu nic ciekawego, chociaż ten H P up, ale nie będę już miał coinów na następny. A to nie. Okej. Jakim cudem on padł? Tak szybko. Stoi w miejscu, dokładnie. Ale pięknie. Jezu, jaki ty jesteś kochany. Devil Room. Czy ty sobie ze mnie żartujesz? Pertro. No to oczywiście, że wolę Pertro. <clears throat> To jest jeden item. Ale użyję. To się opłaca. Bo to są dwa klucze. Cnota, jasne, to się opłaciło. No. Zapłaciłem na Soul Hearta dostałem. Dobra, to i tak się opłacało. A idź pan.
Curse of the Blind. Wyśmienicie. Curse niech się tu jeszcze trafi, nie? Dobra, damage i range up, czyli to... Parasajcik, Boże. Kocham życie. Nie wchodzę tu do sklepu, bo jakieś fajne itemy mogą być, na przykład Butterfly, który pominę. Nie warto. Nie warto. Parasite się na przeszkodach w ogóle rozbija, więc jak będą jakieś na przykład... Yy, to będzie na przykład jakieś bardzo głupie yy, pokoje z przeszkodami, no możecie przestać wybuchać. A tego kolega. Dawaj, dawaj. Mucha go tu podkromiła. Podobacie mi się. O! Pani Brimstone'owcy. Aj! Jajaj. Na pewno nie chcę od ciebie dostać obrażeń, to jestem pewny, więc idziesz w pierwszej kolejności. Dobra. Fly mi tu trochę. Dzięki. Łatwiutko. Coiny. No to walka z bossem. Little Horn. O Boże! Jak mnie wystraszył. Nie, weź, przestań moje pociski, dzięki. Dzięki, dzięki. Polecam się. Na przyszłość Megamo. O Jezu, to niefajny jesteś. Gdzie jest ten mały śmierdziel? Dobra. Tu jest. A ty przestań rzucać we mnie pająkami. A, już go nie ma. Okej. To pajęczy Megamo jesteś bardzo niefajny. Tyle chcę ci powiedzieć. A dobra, wiesz co? Ja ci tak robię. Ha! O! A! Ale oszust, oszust! Jesteś oszust! Oszust, tyle mam ci do powiedzenia. Aj, idź pan. Nienawidzę cię. Mega mo, tyle mam ci do powiedzenia, naprawdę. Ja cię nie lubię. Tak. Mhm. Ale mu powiedziałem widzowie, co? Cudownie, prawda? Wyśmienicie, jak to się mówi nawet. Przestań respić innych. Jak ja mam się skupić na tobie, jak ty bierzesz i innych respisz, co? Nie wiesz, że atencji nie wolno rozdzielać? Trzeba brać całą atencję. Nie uczyli cię w przedszkolu? Panie aniele. Dobra, tu jest mały aniołek, którego też już nie ma. Ja gadam głupoty ci. Nie, no Devil Room, a idź pan, Brimstone. No nie no. Prawie. Ej, ale to jest z jednej strony dobre. A tego drugiego nie biorę, bo nie mam pieniędzy, to jest nara.
I, i się mogę tak otoczyć tymi łumpo, jest najgorsze piętro. Najgorsze to jest taki jakby rozstrzał przeciwników w ogóle padł mi strasznie dziwnie mryga. Damage jedenaście, ja cię kręcę. Jesus. Void. Hmm, fajny. Fajny. Biorę to i do sklepu. Znaczy, ta, do sklepu. Do Treasure Rooma drugiego. Super. Mm. Może być. O, piąteczka. No i super. Jesus, Jesus, biorę. No range up, więc wezmę. Konsoli to będzie Tear Delay, oczywiście, że biorę. Oczywiście, że go biorę. O, dobra, to jest mój szlam, muszę pamiętać. Dwa razy go użyję i tyle. W ogóle strasznie wolno mam wrażenie chodzi ten Isaac. Ciekawe, czy ten damage multiplier działa na... Okej, ale żem to... Ej, a ja mogę... Ja mogę tak na ukos wypuszczać. Oj, to ten item jest świetniejszy niż myślałem. No jest naprawdę wy... O! Wyborny. Dobra, gdzie jest serce? Jeszcze tu jest. Aj, nie chciałem tego używać trzeci raz, ale też może być. Ej, bo ja teraz muszę bardziej patrzeć, jak celuję. To jest słabe. O! O! A to Brimstone też nie mój. To jest sam ten dziad. Już go nie ma, dobra? Chyba. Panie Janie, pora spać. Ty wybuchasz, więc nie, nie podobasz mi się. Devil Room. Znaczy fala z bossowa, a potem o Devil Room. Ajajajajajaj, ajajaj. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Weź już, dzięki. Monstro. Dobra. Pada gdzieś tu. Dobra, panie Monstro. Pan jest przyjemny, ale proszę już iść. No oczywiście, że idę na falę bossową razem z wami. No i też ten szlam to będzie idealny na was. Okej. Jeden, jedna już padła. Teraz druga. Się zesrała dwa razy. Dobra. Devil Room. Co ciekawego. Krampus. Dawaj Lump of Coal. No ty. A idź pan. Znaczy wezmę to. I odłożę. Bo mój item aktywny jest lepszy. To jest jeden przecinek trzydzieści pięć mnożnik na obrażenia. Fire rate up. A to nie fajne. Ej, kluczyk dostałem. O, nice. A! Kurde. Chamstwo. Okej, elegancko. Muszę jakieś soul hearty nakupywać, jak będą.
Mhm. Dokładnie tak. Idziemy. Sheol. Depresja. Dość fajny item. Przemiana w ćpuna. No i damage up. Hmm. To jest lepszy item. A tobie oddam zdrowie. Ty możesz wypłacić już w sumie bardzo szybko. Lucky to. Aha. No to żeś fajnie wypłacił. Purp? Co to jest? Tears up. Okej. Fajnie. Speed up. To niepotrzebne. Kurde, to jest tak fajny item aktywny. Aha. Niemiło. Nawet dwóch! A dacie pieniądze? Czy coś, czy nie? Nie dał. A, bo jeszcze jeden jest. Nie, dobrze, że nie kupiłem tego klucza. Dobra, dał pieniądze. To powiedzmy, że to nie było aż tak złe. Eee, no wezmę to chyba bardziej. Mam latanie teraz. A te ciałko bije... O Boże! To jest spore obrażenia. Ale czy ty możesz nie latać ze mną, tylko latać po przeciwnikach? Dobra, tu se użyję tego. dwanaście fal mam, czyli mogę jeszcze raz tego użyć? Yy, tak, ała! O! Ej, bo umrę. Dobra, dobra. Mięska. Niefajne mięska. Nie lubimy tych mięsek. Dobra. Aha. Następna fala. Fala. O Boże! O nie, ja ciebie tak nie lubię. Jesteś takim nieprzyjacielem. Aha. Ała! Ej, bo <gasps> ja mam połowę serduszka. Jak się tu wywalę, to będzie, wiecie, jaki wstyd. Okej, okej. Idę po zdrowie. To jest... To jest najlepsze, co mogę wziąć w sumie teraz. Dobra, nie latam już i fala Devil Roomowa nie będzie taka fajna, ale... Znaczy taka prosta.
Przestań rzucać pająkami. Ja nienawidzę przeciwników respiących innych. No, najgorsze co może być, naprawdę. Dobra. Że tak powiem S. Sulfur. Sulfur. Eye of Belial. Ciekawe, czy to działa na tym. Hmm. Wiecie co? Chyba wolę sulfur. Chociaż to będzie śmieszniejsze. Dawaj. Brimstone'a nie biorę. Jest tu coś dobrego? No niezbyt. Ale też nie zmieniam, bo nie mam zbytnio po co. Dobra, to już The Chest będzie. <clears throat> Zdrowie muszę nakupować, bo itemy mamy dobre. No H P up może być. Deep Packet. Jest bomba? Nie ma bomby. Aha, to niemiło. Nie wiem, czy te pociski działają z Eye of Belial na takim naprowadzeniu, jak ja myślę. Hmm. Czy to było warte? Nie mam zielonego pojęcia. Nie mam pojęcia, jak działa Deep Packet na tym. Nie pamiętam. Dobra. O kurde, bo tam jest niewidzialny przeciwnik. A, jeszcze jedne zwłoki. Aj! Jedno ciałko, a nie zwłoki. Co ja gadam? Matka. Dobra, Ragman. Ej, co mnie uderzyło? Nic mnie tu nie mogło uderzyć. Dobra. Trzeba was się pozbyć. Dość z bezpiecznej odległości. Okej, ale łatwo. Ale łatwo, że tak powiem. Łatwiutko jak... No i świetnie. Jeszcze jedna. Dobra. S, S. Yy... Nie używam już. No właśnie. Dobra, nie macie. A tu jest Frail. O! A, o, Jezu. Pad, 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 pad. Dobra, padł. Idę kupować H P upa.
Oczywiście, że tak, bo to jeszcze jest zdrowie dla mnie. Ale z tym się wstrzymam, z tym zdrowiem. To sobie wezmę później. Stapler. No nie będę, nie będziemy stać na niego, kurde. O! Ale lagi. Bo ja nie wiem... A dobra, bo ja już nie mam tych. Ja myślałem, że ja mam tego pipa? Tak się to nazywa? To jest Bloody Ghast czy Ghastly Blood? Bloody Ghast. When taking damage. Speed up, fire rate up. No dobra, biorę, dostałem Soul Hearta, to powiedzmy, że idzie na to samo. Uhu. No może jeszcze się uda zmienić. Na przecenie może Soul Heart. Nie, ale kurde jest P F F. Eee, bomba? Jakaś? Nic nie ma. Ten deep packet było totalnie bez sensu, nic mi to nie dało. Tam jest jakaś piguła gdzieś. A, za tym, to się nie opłaca. No nic. Lecimy. Może się uda zabić Ultra Grida. Jeśli tak, to fajnie. Jeśli nie, to no, no słabo, no. Dobra. Ojojojojojoj, Jezu, jakie lagi! Bitrate tego odcinka musi być wyborny. Muszę kupić lepszy monitor, żeby wam lepsze te dawać, lepszej jakości. Okej. Dawaj, wchodź w niego jak Leona w pięciu. Zapamiętacie tą piosenkę? Wbijam jak Leona w pięciu. To była taka piosenka chyba, nie? Dobrze pamiętam. O Boże, dobra. Nie wiem, czy Sci-Fi tutaj działa na te monety. Mam nadzieję, że tak. Na pewno mój damage się będzie jeszcze zwiększał, jak będzie chodzić o te, o... Chyba działa to samo na prowadzenie. Oła! O, ta, na pewno, uważaj, bo ci dam te coiny. Muszę odblokować w ogóle też Tainted Keepera, bo bym sobie pograł. Yy, nie ukrywam, że dość fajny, a nie chcę, ale na razie nie chcę mi się iść na bestię drugi raz. No bo niedawno byłem. Okej. Nie wchodź we mnie, bo ja tak nie lubię. Tak na pierwszej randce! Dobra, Tearsy sobie po prostu chciałem zwiększyć, widzowie. No patrzcie, Tearsy sześć. Tearsy sześć, elegancko. Dobra, respiąc przeciwników, res, tak naprawdę sobie damage zwiększam. Znaczy jak on se respi przeciwników, to ja sobie zwiększam damage. O Boże, to tu się dzieje, patrzcie to. O! Bombowo. Nie powiem, że nie. Ej! Przestań. Dobra. Stój, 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 stój. Okej. No ej, no tego tu już nie było! Dobra, ja latam. Ajajaj! Dobra, to bije pół obrażeń. Znaczy pół serduszka obrażeń.
Nie, nie, nie. Dobra, dobra. On znowu skacze gdzieś. Przestań skakać! Padnij. Padnij! Dobra, dzięki. Uuu. Łatwo. S. Sack of sacks. Okej. Brzmi spoko. Ale trochę emocje były pod sam koniec, nie powiem, że nie. Myślałem, że dosyć łatwiej pójdzie. Ach, łyczek herbaty, żeby opić zwycięstwo. A ja wam, widzowie, dziękuję za oglądanie tego odcinka. Czy to się nagrało? Tak, nagrało się. Wszystko, dźwięk też. Pamiętajcie, że mam serwer Discord i trzymajcie się, cześć.